Znajdujemy się w klubie Ring3City w Gdańsku, w doku numer 1 dokładnie, na terenach postoczniowych. Klub istnieje dosłownie od maja tego roku, 2014 roku, czyli od kilku miesięcy dosłownie. Skąd się wzięła inicjatywa? No na pewno stamtąd, skąd ja przyjechałem. Ostatnie 9 lat swojego życia spędziłem na wyspach, dokładnie w Londynie. Tam trenowałem, przygotowywałem się do swoich walk, pracowałem też w klubach White Collar, przygotowałem zawodników, no i po powrocie do Polski postanowiłem, że zobaczyłem, że w Polsce nie ma czegoś takiego dosłownie, że ludzie gdzieś tam trenują po piwnicach, po salkach, a nie mają okazji ani możliwości się sprawdzić na ringu. Także postanowiłem otworzyć swój klub, to troszkę ryzykowałem, zobaczyć, jak to będzie, jak to jest, jak to w Polsce wygląda. Totalnie nie wiedziałem. No wiadomo, śledziłem bokser.org, śledziłem jakieś tam media polskie, jak boks w Polsce od tej strony technicznej wyglądał, nie wiedziałem. No i teraz powoli się dopiero dowiaduję, że jest tak, jak jest.
To powiedz, jak wygląda white collar boxing w Wielkiej Brytanii, gdzie widziałeś to na własne oczy, byłeś przy organizacji i jak ma wyglądać w Polsce?
W Wielkiej Brytanii to już od jakichś 15 lat dobrze się zakorzeniło i od 15 lat idą, naprawdę kluby się po prostu mnożą, ludzie chcą boksować i to nie jest żadną nowością tam, wiadomo, że jest to bardzo indywidualny sport, kontaktowy bardzo i ludzie, no nie każdy jest do tego stworzony, nie każdy się będzie bił. Dużo ludzi trenuje, ale przez takie właśnie stwarzanie możliwości, przez organizowanie im tych meczy mogą wyjść i po prostu stoczyć walkę swojego życia. Jeśli chodzi o techniczną stronę, to naprawdę to jest na poziomie profesjonalnym. Tam naprawdę profesjonalne kluby, gymy są super wyposażone w świetny sprzęt. No, nie będę ukrywał, że ci ludzie, którzy to trenują, to już są ludzie tam na jakimś etapie swojej kariery, prawda, zawodowej. Stać ich na dobre rękawice, dobre wyposażenie i na porządny klub, dobrego trenera. Przygotowują ich zazwyczaj trenerzy zawodowi, czyli profesjonalnie pod klubem zawodowym działającym na przykład w Londynie jest taka podsekcja White Collar i tam wszyscy razem się mieszają, sparują razem, trenują razem. Jest to, można powiedzieć, tak na szczeblu pomiędzy boksem amatorskim a boksem zawodowym, bo dużo, dużo zawodników, dużo ludzi, którzy uczestniczą w tych walkach, którzy uczestniczą w White Collar, kiedyś coś tam trenowało, albo amatorsko, a wiadomo, że naście lat robi swoje zapasy tłuszczu i tak dalej, ale technicznie gdzieś tam mają jakieś możliwości i jakieś doświadczenie i naprawdę czasami całkiem nieźle to wygląda. Naprawdę na dobrym poziomie oni są bardzo zdeterminowani, przede wszystkim ta determinacja i takie zaangażowanie w trening to nie jest, nie bierze się od tak po prostu z miejsca. Oni tu cały czas gdzieś tam w sobie kryją duszą.
Także naprawdę profesjonalnie, jest pro, jeśli chodzi o Wielką Brytanię.
Tak, nie jest już żadną tajemnicą, że 7 lutego pierwsza taka gala odbędzie się w Polsce, a konkretnie tutaj, w tym pomieszczeniu, w którym znajdujemy się w tej chwili, które pokażemy w innych materiałach. Powiedz Marcin, ilu spodziewasz się ludzi, jakie zobaczymy walki, jak to po prostu będzie wyglądało? Technicznie, zasady, wytłumacz wszystko.
Spodziewamy się około tak 200 kibiców, ponieważ ta sala więcej nie pomieści. Wcześniej organizowaliśmy taką pokazową walkę, taki bardziej dzień otwarty klubu, ale też była taki Ring3City właśnie naszego klubu Boxing Night, w którym pokazaliśmy 5 walk pokazowych. Także no, bardzo takie kameralne, grono 200 osób, jak na pierwszą walkę. No, z tego co wiem, będzie to pierwsza w Polsce taka gala tego typu na tych zasadach. Zawodników jest 10 zawodników, dokładnie 2 zawodniczki i 8 zawodników. Dojdzie do 5 pojedynków, w tym oczywiście jeden pojedynek pokazowy, w którym wystąpi Leszek. Już za tydzień przeciwnika już mamy. <laughs> Możesz to wyciąć oczywiście, <laughs> nie wiem, czy
Za chwilę, za chwilę ten temat poruszymy jeszcze troszeczkę dokładniej, ale wracamy do tego, co nas tutaj sprowadza. Sala jest doskonale wyposażona, co miałem okazję sprawdzić na własnej skórze. Marcin jest prawdziwym bokserem, co pokazuje moja twarz, nie przewróciłem się na lodzie. <laughs> Powiedz po prostu nam, zaproś przede wszystkim ludzi, którzy chcieliby wziąć udział w tej inicjatywie, bo domyślam się, że kolejne gale na razie będą tutaj organizowane na miejscu. Natomiast na pewno masz gdzieś tam głęboko w głowie plany, żeby rozpowszechnić to prawdopodobnie na cały kraj. Mówiłeś, że po materiale, jaki ukazał się na bokser.org, dzwonił do ciebie telefon przez cały dzień. Czyli to oznacza, że ludzie są zainteresowani. Jak będziesz ich ściągał? Jakie są plany ekspansji?
Myślę, że pierwszym takim zaproszeniem jest w ogóle zorganizowanie, jeśli ktoś ma możliwość przyjścia do nas, oczywiście typowo widowiskowo zobaczyć tą galę, bo już niestety miejsc nie ma na tą galę, ale na przykład my mamy zamiar robić to cyklicznie i co 2-3 miesiące. Następną galę planujemy na połowę kwietnia. I tak jak powiedziałeś po materiale bokser.org, naprawdę miałem bardzo dużo maili i telefonów, dużo ludzi pytało się o uczestnictwo, o chęć uczestnictwa z całej Polski. Kraków, Szczecin, Koszalin, także dostawałem propozycje, ale wiadomo, no, my stawiamy przede wszystkim na bezpieczeństwo tych pojedynków. Musimy, no, że tak powiem, dobrać poziomowo zawodników. Nie może przyjechać chłopak z Krakowa, który od 10 lat gdzieś trenuje coś, prawda, jakieś sztuki walki i wystawić go na chłopaka, który trenuje od 2 miesięcy, bo nie znamy jego możliwości. Może pracował, nie wiem, w specnazie i może dojść do jakiegoś nieszczęśliwego wypadku. Także wolimy to wszystko weryfikować na miejscu. Na razie no, projekt raczkuje. Chętnych mamy po prostu z ulicy. Gdzieś pocztą pantoflową jeden drugiemu przekazuje, że jest taki klub, można powalczyć. I dużo zawodników z trójmiejskich właśnie klubów, nie tylko bokserskich, ale MMA, właśnie Muay Thai, przychodzą i oferują się, że chcieliby zawalczyć, wziąć udział w takim W takiej inicjatywie. I oczywiście my jesteśmy otwarci jak najbardziej. Muszą przychodzić na treningi, zobaczyć, my musimy zobaczyć, zrobić taki test, czy ci panowie, którzy będą walczyć, czy to będzie taki mismatch, czy to będzie pojedynek wyrównany, czy jeden po prostu po 10 sekundach nie zostanie zmieciony, bo to nie będzie widowiskowym. No, nam chodzi o dobrą walkę, między innymi dlatego, że publiczność to są ich znajomi, to są ich rodziny, także no przede wszystkim bezpieczeństwo, ale i zasady fair play. Będą sędziowie, sędzia ringowy, sędziowie punktowi, będzie ambulans na miejscu, także wszystko, jeśli od strony technicznej bezpieczeństwo jest zapewnione, rękawice 16-uncjowe, kaski, ochraniacze, krocza, szczęki. Rundy są trzy rundy po 2 minuty z minutowymi przerwami, ale ten dystans na razie wystarczy. Także to są...
Najważniejsze, kto decyduje o wyniku walki, bo tutaj były różne pomysły, który przyszedł.
Przeszedł sędziowie punktowi. Będzie trzech sędziów, punktowało, sędzia ringowy ogłosi wynik. Były różne pomysły, różne metody właśnie sędziowania, rozstrzygania werdyktów są w Anglii, ale my na razie będziemy się trzymali tego najbardziej, że tak powiem, stronniczego, tak żeby nie było, żeby nie dopuszczać publiczności do głosu, bo tego akurat nie lubię. W Anglii jest coś takiego, że publiczność może głosować przez podnoszenie niebieskich bądź czerwonych rękawic, które dostają na wejściu. To są takie karty i powiedzmy, no większość niebieskich wygrywa niebieski narożnik, większość czerwonych, ale na razie my się trzymamy tego punktowania fair, żeby nikt nie był pokrzywdzony. Tym bardziej, że wszyscy trenują u nas, wszyscy się też znają, zawodnicy się znają, także nie chcemy tutaj żadnego oszukaństwa, żeby był przede wszystkim wynik.